Czy wy też zauważacie, że nasze państwo jest jak niekończący się kabaret? Gdzie domu dyktatora pilnują setki policjantów.
Za moimi plecami willa prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Kiedy odbywają się tutaj protesty, nikt nie jest w stanie przedrzeć się przez kordony policji.
Gdzie komendant główny policji jest ofiarą zamachu, który sam przeprowadził.
Chciałem po prostu przestawić jeden, jeden z nich. Postawiłem go pionowo. I w tym momencie doszło do potężnej eksplozji.
Gdzie antysystemowy rolnik, aktor startuje do wyborów z pierwszym emigrantem kraju.
Jak ktoś się cieszy, że wraca do Polski dezerter, ten, który odszedł z naszego kraju, żeby sobie zarabiać.
Gdzie jak nie jesteś zapisem, to jesteś ruskim agentem.
W tym momencie niestety jestem zmuszony, to nie jest żadna osobista wobec pana uwaga, traktować jako przedstawiciela Kremla, bo
A to wszystko to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Ja się nazywam Łukasz Podstawka, a wy jesteście na moim kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. Dzisiejszy materiał będzie nieco inny niż reszta. Ostatnio wszystko, co nas otacza, nie napawa nas optymizmem, a w zasadzie od ładnych paru lat cały czas utrzymuje się nas w strachu. Ale jakby do tego wszystkiego podejść z odpowiednim dystansem, to wydaje się to nawet absurdalnie zabawne. Więc tak, na poprawę humoru dzisiaj skupimy się na absurdach, jakie się działy i dalej dzieją w naszym kraju, gdzie ludzie już dawno mają wywalone, a mimo wszystko media z jakiegoś powodu dalej próbują nam mącić w głowach kolejnymi odmianami koronawirusa. Tylko po to, żebyśmy nie zapomnieli o czasach pandemii, które być może niedługo wrócą. Żebyśmy nie zapomnieli o tysiącach zwłok miesiącami leżących na ulicach Warszawy i reszty polskich miast. O pękającym w szwach szpitalu tymczasowym na Stadionie Narodowym, gdzie na szczepienie z pazurą przyszło tylu chętnych, że może mu pozazdrościć nawet Dawid Podsiadło.
Po raz pierwszy mogę powiedzieć, witam na Stadionie Narodowym.
Mało tego, jakby COVID nam nie wystarczył, to teraz bombarduje się nas zupełnie nową jednostką chorobową, która zaczyna zbierać śmiertelne żniwo w naszym kraju.
Legionella pneumophila, czyli bakteria opisana i wykryta w połowie lat siedemdziesiątych.
Legionella, przez którą Polacy poznali prawdę o rzeszowskiej higienie. Legionelloza zabiła do tej pory już czternaście osób. I teraz uwaga! Media podają do informacji dobrze nam znane wyjaśnienie, jeszcze z poprzedniej pandemii. czternaście zmarłych osób, wyobraźcie sobie, z których każda posiadała choroby współistniejące. Nikt nie pytał, ale wszyscy chcą wiedzieć. Choroba niby inna, ale objawy podobne i ponoć zdaniem uczonych wiele osób przechodzi ją bezobjawowo. Od koronawirusa różni się między innymi faktem, że tym razem lekarze zalecają, żeby nie praktykować mycia rąk, a najlepiej nie myć się w ogóle i unikać wszelkich zbiorników wodnych. Według epidemiologa z polskiego Wuhan, czytaj Rzeszów, znalezienie przyczyny legionelli będzie niesamowicie trudne, a sprawą zajmuje się już A B S.
Przepraszam, A B W, która sprawdzi, czy do skażenia doszło wskutek naturalny, czy może przez bioterrorystów pracujących na zlecenie Kremla. Chłopaki mimo setek szkoleń i nowoczesnego sprzętu dalej czekają na informacje od miejscowej ludności, która pomoże im rozwikłać tę zagadkę, tak jak to było w przypadku zatrzymania siatki ukraińskich nastolatków pracujących dla rosyjskiego G R U, gdzie zagadkę rozwikłał przypadkowy przechodzień. Ale jak widać, epidemia przedostała się również na drugą stronę Odry do naszych niemieckich sąsiadów. Jak podaje Instytut Kocha, za rozwój patogenów odpowiadają zmiany klimatu na świecie i wzrost temperatury, czego skutkiem jest właśnie wspomniana już przeze mnie legionella, a także kleszczowe zapalenie mózgu. Więc właśnie w obronie klimatu Unia Europejska, czyli jakieś czterysta czterdzieści siedem milionów mieszkańców, czyli jakieś pięć i pół procent populacji świata, chce wpłynąć na losy światowego klimatu, wprowadzając ograniczenia, i teraz uwaga, ograniczenia właśnie dla pięciu i pół procent populacji. Właśnie dlatego wprowadzili między innymi ograniczenie emisji C O dwa, a teraz pracują nad wprowadzeniem śladu węglowego. Ale także jednym z takich rewolucyjnych rozwiązań było wycofanie z obrotu plastikowych słomek do napojów i wprowadzenie ich papierowej wersji. Te jednak, jak się okazało, zawierają długotrwałe i potencjalnie toksyczne chemikalia, takie jak P F A S. A te rozkładają się bardzo powoli i mogą utrzymywać się w środowisku nawet przez tysiące lat. Brawo Unia! A co za tym idzie, kiedy taka rurka nasiąknie płynem, to delikatnie uwalnia do napoju właśnie te szkodliwe chemikalia, a te mogą powodować raka nerek, a nawet raka jąder. Przypominam, że od dwudziestego czwartego maja tego roku obowiązuje całkowity zakaz wprowadzania do obrotu między innymi właśnie plastikowych słomek pod groźbą kary nawet do pięciuset tysięcy złotych. Więc wybierajcie, albo kasa, albo jądra. Nie można mieć wszystkiego. Niby żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, niby technologia idzie do przodu, sztuczna inteligencja rozwija się z zawrotną prędkością, a do zatrzymania polskich pociągów wystarczy walkie-talkie. Pamiętam, że jak byłem mały, to przez takie urządzenie mogłem między innymi podsłuchiwać taksówkarzy. A tutaj okazuje się, że mogłem nawet odpowiadać za logistykę pociągów. Poczekajcie, aż dzieciaki podłapią ten temat. Teraz już przynajmniej wiemy, skąd te ciągłe opóźnienia w P K P. Więc wypadałoby chyba zmodernizować te starodawne systemy łączności. Chociaż łatwiej będzie po prostu wycofać z obrotu walkie-talkie. Wyobraźcie sobie, że w U S A stety niestety potrafili byłego prezydenta pociągnąć do odpowiedzialności karnej.
Former president and current presidential candidate Donald Trump has been arrested.
A tymczasem w Polsce, kiedy czytam nagłówek newsa, ewakuacja lotniska Chopina, w bagażniku znaleziono amunicję i granat. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to co ten Szymczyk znowu odjebał.
Mam tu na myśli komendanta głównego policji, który, jak wszyscy dobrze wiemy, rozwalił granatnikiem pół komisariatu, narażając przy tym życie swoich ludzi, za co oczywiście został skazany. Yy, przepraszam, uznany za ofiarę losu. Takie rzeczy tylko w Polsce. I jak mamy mieć zaufanie do polskiej policji, kiedy ludzie boją się wejść do komisariatu, bo nie wiadomo, co im znowu odwali, a cholera wie, co poza granatnikiem mają w swoim arsenale.
Дорогі українські браття, великий народе України!
Kolejny temat: Dzień Niepodległości. Niepodległości Ukrainy, a w zasadzie to dwa dni, tylko nie pytajcie dlaczego. Rzecz jasna, Dni Niepodległości Ukrainy obchodzone były właśnie w Polsce. Ale coś mi tu jednak nie pasuje, bo jak sam Morawiecki jeszcze nie tak dawno powiedział, cytuję: Ukraina walczy nie tylko o swoją niepodległość, ale też o naszą wolność i bezpieczeństwo. Pomijając już walkę o naszą wolność i bezpieczeństwo, to jaką oni niepodległość świętują, skoro cały czas o nią walczą? Moim zdaniem ta data od jakiegoś półtora roku jest już nieaktualna. Ale może pan Morawiecki nam to jakoś wyjaśni. No chyba że świętowali niepodległość Ukraińców w Polsce. To by się zgadzało. W końcu Andrzej Duda, jak wielu ludzi twierdzi, to prezydent obojga narodów. A w zasadzie to nawet wiceprezydent Ukrainy.
Niech żyje niepodległa Ukraina!
Jakby nie było, dwa dni niepodległości Ukraińców w Polsce obchodzone były naprawdę hucznie. Aż do takiego stopnia, że zaprzyjaźnieni z Ukraińcami Gruzini tak zabalowali, że zapomnieli, że w ogóle są z Gruzji i postanowili udowodnić napotkanym Polakom, że są Ukraińcami. A nawet próbowali ich zmusić do wykrzyczenia hasła Sława Ukrainie, herojam sława, czy jakoś tak. Które, przypominam, niegdyś było wykorzystywane wraz z salutem rzymskim przez organizację U P A. Swoją drogą to ciekawe, że pozwala im się oficjalnie używać tego przywitania, bo to tak trochę jakby kanclerz Scholz w Niemczech zaczął się witać Sieg Heil. W każdym razie młodzi Gruzini, a przynajmniej tak podaje policja, a oni jak wiemy nie popełniają błędów, w momencie kiedy nie udało im się przekonać Polaków do banderowskich okrzyków, zaprezentowali im kilka ciosów Stefana B. Niektórzy uważają, że młodzi Polacy nawet nie próbowali się bronić, kiedy dostawali łomot. I ja się im wcale nie dziwię. W końcu skąd mogli wiedzieć, że to Gruzini, skoro podawali się za Ukraińców? A wiadomo, że tknąć Ukraińca w naszym kraju to tak jakby podnieść rękę na samego ministra sprawiedliwości. Albo nawet na prokuratora generalnego. A w zasadzie to na jednego i drugiego jednocześnie. Murowane rozstrzelanie, znaczy wieloletnie więzienie w sensie. Chociaż są w naszym kraju jeszcze prawdziwi policjanci, którzy mimo narracji rządowej potrafią nawet Ukraińców pociągnąć do odpowiedzialności, kiedy odwalą coś poważnego.
Karta pobytu jest. Koniec kariery.
A mandaty też będą wysokie. To nie jest tor wyścigowy i to nie jest zabawka.
Jak widzicie, w naszym kraju absurd goni absurd. Czekać tylko, aż niedługo wprowadzą kolejną pandemię, bo nowych wersji koronawirusa im nie brakuje. Chociaż jak widać powoli zanosi się na zupełnie inną epidemię w naszym kraju. A ta cała legionella wydaje mi się, że właśnie przed wyborami jest PiSowi na rękę. Bo jakby kampania nie poszła po ich myśli, to zawsze mają pretekst do przeniesienia terminu wyborów. Bo wystarczy, że wprowadzą stan klęski żywiołowej, wywołanej właśnie przez tą legionellę. Proste. W każdym razie, jak powiedział kiedyś bardzo mądry człowiek, teoretyk państwa, kiedy jakaś władza ma większość w Sejmie, kiedy ma do tego swojego prezydenta, kiedy ma do dyspozycji potężne media, to demokracja w takim państwie jest zagrożona. Czekajcie, tylko kto to powiedział? Kim Jong-un? Nieważne. Jak widzicie, sporo się ostatnio dzieje, a im bliżej wyborów, tym jest ciekawiej. Dlatego postanowiłem tak całkowicie od czapy wyrzucić z siebie ten nagromadzony w mojej głowie poziom absurdów. Od razu człowiekowi lżej na sercu. Kolejne odcinki będą już w standardowym stylu, więc nie martwcie się o mnie, wyjdę z tego. Dajcie również znać w komentarzach, na kogo według was najlepiej głosować w nadchodzących wyborach i dlaczego tak uważacie. Bo ja już nie mam zielonego pojęcia i zastanawiam się, czy w ogóle brać udział w tej szopce. Adie.